Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony jjayblazej, a to jest gra The Sims trzy. <clears throat> To jest pierwszy odcinek z tej, jest pierwszy odcinek w ogóle na moim kanale i będzie tak, to gra taka bardzo, bardzo cały czas puszczam, tak długo, dużo odcinków będę puszczał z niej. Ale wracając do samej gry, stworzyłem sobie Sima. Yy, nazwałem go Marcin Piórkowski bodajże. Tak. No dobra, no i zacznijmy. Yy, teraz bierz miejsce, parcelę, na której chcesz, dobra, chcę mieszkać. Ten domek, zobacz. Ma trochę, może jest jedna łazienka. Jeden pokój, tak. Ten. Nie, ten jest brzydki. No, umeblowane mi nie stać. Ale niestety ten na meble. O! A mogę najpierw y, zobaczyć? Mogę. To zobaczymy to mieszkanko. Boż. Jak ono wygląda. Nie pamiętam, jak to się robiło. Eee, chyba tak. A tak, dobra, pamiętam już. Taki pokój, to jest duży pokój, będę miał łazienka, sypialnię, dwie. Ten sobie zrobił wtedy własny pokój taki. Ładują się jeszcze, jeszcze się ładują, dobra. No to anuluję i kupię umeblowane. Tak, kup. Dobra. No to możesz dalej przekonać rodziny z miasta, no. Dobra, mniejsza. Tak, zaraz będę chciał wam też opowiedzieć trochę na temat to, co będę chciał nagrać jeszcze na swój kanał. No a więc tak. Bo chciałbym nagrać z gry Lucius. Mm, nie wiem, gra nie wiem, czy jest stara, naprawdę mało nie wiem, ale z gatunku horror, chociaż nie jest do końca jest jak horror. No dobra. Yy, yy, do domu. O. Dobra. Dawaj się trochę. Tak, tak, dobra.
Tak, wiem. Yy, przepraszam, że czasem jestem ciszej, ale już tak mam. Znaczy, znaczy tak mam. Powiem wam tak. Dopiero zaczynam nagrywanie. No więc nie miejcie mi tego za złe. Dobra. Jak to było? Tak, o tak. Dobra, gdzieś samouczek, o. Wyjdź z samouczka, tak. Yy, Boże, tak. Nie, tak, o tak. Dobra. O ten tryb, potrzebuję, potrzebuję trybu. Nie tego chciałem tam. Mm, mm, mm. Jak się sprzedaje? Kliknij tutaj albo wciśnij klawisz delete, aby sprzedać obiekt. Dobra, to jest jakaś, Boże, dziwna półka. To też sprzedam. W ogóle jakaś lampa. Dobra, mniejsza. Przepraszam za to cięcie, ale przez przypadek zminimalizowałem grę. Więc teraz wracam już tutaj. Yy, sprzedałem ten kawałek, bo nie zauważyłem, że nagrywanie się w tym momencie wyłączyło. Dużo się nie zmieniło, sprzedałem tylko rzeczy z drugiego pokoju i teraz zamierzam do nich kupić z powrotem łóżka. Zacznijmy od łóżka. Łóżka będę chciał jakieś małe, na przykład takie. Kolory inne. Takie z ciemnego drewna może. Myślę o tym. To było ładne. Taki pokój zrobimy w stylu ciem takiego ciemnego. Szafeczka obok łóżka. Dam tą, bo ładnie wygląda. Budzik też walnę. Odwrotnie postawiłem.
Tu, tu wprowadzili to. O tyle... Znaczy tu jest teraz wprowadzenie o tyle fajne urozmaicenie, że można pod skosem stawiać niektóre rzeczy. To jest na razie tylko taki domek. Co stoi tutaj? Aha. Może walę sobie po prostu tutaj takie światełko. Niech będzie. Tutaj walnę i może o Boże. I walnę może o tutaj jeszcze z drugiej strony naprzeciwko łóżka. Dobra, jakiś obrazek maleńki. Niech będzie taki jakby plakat nad łóżkiem. Yy, przepraszam was za te naprawdę cięcie, takie drugie już cięcie w tym filmie, ale jak zjadę myszką na wróg ekranu, to mi się od razu automatycznie minimalizuje. W następnym odcinku już naprawdę tego nie będzie, takich pomyłek. Dobra, a teraz chciałbym przejść do zrobienia jeszcze drugiego pokoju, w którym postawię biurko. O, tu. Biurko. I będę chciał tam komputer tu dorzucić. Mam nadzieję, że mnie będzie stać na to. Ile jeszcze mam? Mam mało pieniędzy, więc łóż ten fotel, jakiś taki tani. Takie krzesło na razie walne. Tak. I najtańszy komputer. Dokładnie tak. Nie mam na nic więcej pieniędzy na razie, więc od razu co zrobię, to zacznę szukać pracy. No to jeszcze dosłownie pięć minut gry i zakończę już to nagranie. Tak. Taki trochę narcyzowaty jest. Dobra, zaraz się popatrzę. Ojej. Yy, przyjęcie kariery zawodowej to najlepszy sposób, aby twoi simowie mogli prowadzić finansowo stabilne życie. Chcesz dowiedzieć się więcej o zdobyciu pracy? Niech będzie, dobra. Nie, nie chcę. Martin chętnie za... Znajdź pracę. Znajdziemy jakąś ciekawą pracę i zakończymy dzisiejszy odcinek. Pójdę go za chwilę obrobię.
Co tam masz? Yy, fan dostępna praca. Bieganie, yy, skakanie, a czasami ekstremalne wspinanie się po drzewach to zajęcia należące do pracy zawodowego sportowca. Musisz mieć yy, odpowiednią postawę doskonale fizycznej i ducha walki, jeśli pragniesz sukcesu w tej lidze. Sport zawodowy. Fan sportu trzynaście dolarów godzina. Yy, od piętnastej do dwudziestej pierwszej będzie pracował. sześć godzin. To siedem, ponad siedemdziesiąt dolarów dziennie. pięć razy w tygodniu. trzysta pięćdziesiąt dolarów tygodniowo. Razy trzysta pięćdziesiąt razy cztery. trzysta pięćdziesiąt razy cztery to będzie... Oj, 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 oj. I będzie ponad... No... No trzy razy cztery to tysiąc dwieście, no dobra. Będzie ponad tysiąc dwieście. To podejmij. Dobra. Yy, potrzeby. Jak to się potrzeby czyjeś potrzeby? A tu są. O, jaki jakiś znajomy, nie? Kariera. Jest.
Mm. Mm.
<clears throat> Dobra, telefon. Yy, okazje, potrzeby. To tak. Mam, czy ja mam telewizor? Coś tutaj stoi? A, chcę zadzwonić do kolegi.
Ding nang. Uji ding nang.
Przydałby się telewizor.
Mm. You're Blanc.
To z czasem zjedz coś.
Zeb, you're Blanc.
Mm, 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 mm. Gofr zjedz. Potem użyj. Umyj ręce, umyj zęby. Weź kąpiel. Na razie starczy. Yy, dobra. Samouczek jest, bo jest świeżo zakupiona gra. Postanowiłem w końcu wziąć się do pracy, zacząć nagrywać. Spróbuję ten filmik wysłać paru takim youtuberom, żeby nie polecali mnie, ten, żeby, znaczy w sensie chciałbym ich zapytać, czy w sensie będę chciał y, zapytać ich i oraz swoich przyszłych widzów, w jaki sposób mam poprawić swoje filmy, żeby naprawdę y, Żeby się spodobały tak, żebym mógł zgromadzić jakąś tam część, chociażby taką większą część widzów. Chciałbym jakiś sukces zdobyć na YouTubie naszym polskim, chociaż to jest trudniejsze niż na przykład taki amerykański YouTube. I od następnego odcinka spróbuję naprawić błąd minimalizowania. Mam nadzieję, że film, moje filmy będą się wam podobać.
Oh!
Może dzisiaj nagram jeszcze jeden odcinek z Luciusa.
Or.
Yy, zapytam się jakiegoś youtubera na pewno. Ale odpalił chyba gofry. Może jak zamówisz pizzę, co? A to sprzątniesz. Posprzątaj. Nie wychodzi ci. Gotowanie. Dobra. Zabawa. W następnym odcinku yy, pójdziemy najprawdopodobniej na jakąś imprezę.
Verbo!
Czy coś, żeby się mógł trochę zabawić. Jak zarobię parę złotych, to kupię jakiś telewizor. Będę na razie zbierał pieniądze tylko na y, nowe mieszkanko. Ciekawe, czy w tym lustrze widać jego odbicie. Widać. The Sims trzy naprawdę przykuło moją uwagę jako gra. Dlatego postanowiłem ją kupić. Na razie nikogo nie będę zapraszał, ponieważ nie mam, nie jestem pewien, pewny co do tej gry. Czy na pewno będę w nią długo grał? Znaczy na razie na tym kanale będę takie odcinki, ale myślę, że póki nie mam jakichś widzów, to nie, nie będę yy, nic w kierunku tak udostępniania swoich danych robił. I to chyba będzie już na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jak możecie, to dajcie łapkę w górę. Polubcie, znaczy się, yy, napiszcie jakiś komentarz. Możecie też mnie zasubskrybować. Jakbyście mogli, to napiszcie mi, co mógłbym zrobić, aby moje filmy chciało oglądać większe grono osób.
Hmm. Na siłownię może bym go zabrał. Ściąg... Sięgnij na półkę z książkami, czytaj coś. Niech poczyta trochę. I, się, i położę go, niech odpoczywa na kanapie. Niech się zdrzemnie albo coś takiego zrobi. Mamy... Yy, jaki mamy dzisiaj dzień? Jezu, a, niedziela. Czy w niedzielę pracuję? Nie, pracuję w poniedziałek, wtorek, środa, czwartek i sobotę. To ładnie. Tak, czyta. Czy to daje mu jakieś... Yy, tutaj są potrzeby. Muszę jeszcze ogarnąć tą grę. Higiena jest, pęcherz w miarę jest, głód. Właśnie, głód, musisz coś zjeść. Otwórz. Sięgnij po... po... Aha. Dobra, to mogę zobaczyć, co mam. Oho. Zjedz coś na szybko. Sok, lody, zupa z puszki, chleb z dżemem. Chleb z dżemem zjedz. Przyspieszę. No i tak jak już mówiłem, mam nadzieję, że spodoba wam się mój kanał i przyjmiecie mnie z otwartymi ramionami. No to ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!